Czy chcielibyście wiedzieć, jaką dokładnie macie osobowość? Ponieważ zrozumienie siebie i pod pewnymi względami zaklasyfikowanie swojej osobowości, chociażby żeby otaczać się ludźmi podobnymi sobie, interesowało ludzkość prawie od zawsze, pierwszego słynnego podziału na cztery typy osobowości dokonał już w starożytności grecki lekarz Hipokrates. Założył on, że od dominacji jednego z płynów w organizmie człowieka będzie zależał tego człowieka temperament. I tak sangwinicy mieli być zdominowani przede wszystkim krwią, cholerycy żółcią, flegmatycy śluzem, a melancholicy czarną żółcią, czyli jak wiemy obecnie ciemną krwią żylną wypływającą ze śledziony. W latach dwudziestych dwudziestego wieku kolejną słynną typologię osobowości rozwinął szwajcarski psychiatra Carl Gustav Jung. Zdaniem Junga podstawowym elementem różnicującym osobowość człowieka był wymiar ekstrawersji i introwersji. Na bazie jego koncepcji w połowie dwudziestego wieku amerykańskie pisarki Katharine Briggs oraz jej córka Isabel Briggs Myers przygotowały własną koncepcję badania i opisu osobowości, słynne M B T I, które dzieli nas aż na szesnaście osobowościowych typów. Mniej lub bardziej znanych modeli i testów osobowości jest oczywiście mnóstwo, ale akurat M B T I należy do tych o niegasnącej popularności. Ostatnio można nawet odnieść wrażenie, że staje się coraz bardziej popularne. Ma to być wybitnie przydatne narzędzie, szczególnie w planowaniu swojej kariery zawodowej. Namiętnie mają się też nim posługiwać rekruterzy i osoby zarządzające zasobami ludzkimi. Trafiłem nawet w Business Insiderze na takie zdanie z artykułu z zeszłego roku o M B T I. Z metody tej korzysta około osiemdziesiąt procent firm z listy Fortune pięćset, w tym największe fundusze inwestycyjne świata. Brzmi poważnie i bardzo profesjonalnie, prawda? Często też pytacie mnie o moje zdanie na temat M B T I w komentarzach. Postanowiłem więc solidnie przeanalizować temat. Czego się dowiedziałem? Jakie są wady i zalety M B T I i generalnie tego typu testów osobowości? Kiedy warto je stosować? Na co jeszcze być może warto zwrócić uwagę, planując na przykład swoją ścieżkę kariery? Zostańcie ze mną. A po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań i dyskusji, poleceń literackich, a także podsumowań najciekawszych informacji z odcinków zapraszam Was też na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Zanim jednak przejdę do tematu testów osobowości, to chciałbym Wam wspomnieć o partnerze dzisiejszego materiału, firmie Surfshark, która jest wiodącym globalnym serwisem V P N i między innymi dba o naszą prywatność w sieci. Surfshark zapewnia nam na przykład bezpieczeństwo, kiedy korzystamy z publicznego Wi-Fi, chroni nas przed złośliwymi stronami i wyciekami naszych danych osobowych. Serwisy V P N Są też dobrze znane z tego, że umożliwiają nam zmianę naszej widocznej lokalizacji na inny kraj, co umożliwia nam na przykład dostęp do serwisów, które nie są jeszcze dostępne w naszym kraju. Z czego akurat regularnie korzystam, bo niektóre filmy i seriale, na które bardzo czekam, nie są jeszcze dostępne w Polsce, a dzięki Surfshark mogę je już oglądać. Jeśli temat bezpieczeństwa w sieci albo nieograniczonego dostępu do treści jest dla Was ważny, to polecam Wam ofertę Surfshark. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka, a na kod ABSURDALNY macie osiemdziesiąt trzy procent zniżki i dodatkowe trzy miesiące darmowego użytkowania. A teraz do M B T I. Rozdział pierwszy. Czym jest i jak działa M B T I? Sama dość enigmatyczna nazwa M B T I wzięła się od nazwisk autorek modelu. Pochodzi od angielskich słów Myers-Briggs Type Indicator. Według Myers i Briggs różnice w tym, jakie zachowania i strategie działania preferujemy, można opisać na czterech wymiarach. Wymiar E I, czyli ekstrawersja, z angielskiego extraversion, kontra introwersja, z angielskiego introversion. Ma on decydować o tym, czy kierujesz swoją energię i uwagę na zewnątrz, czy też wolisz koncentrować się na swoim wewnętrznym świecie pomysłów i doświadczeń. Oraz skąd czerpiesz swoją energię, z ludzi i otoczenia, czy ze swojego wnętrza. Wymiar S N, czyli poznanie, z angielskiego sensing, versus intuicja, z angielskiego intuition. Wymiar ten rozstrzyga, czy wolisz skupiać się na danych i detalach, czy też ważniejsza jest dla Ciebie szeroka perspektywa i powiązania pomiędzy informacjami. Wymiar T F, czyli myślenie, z angielskiego thinking, versus odczuwanie, od angielskiego feeling. Ma on pomóc określić, czy przy podejmowaniu decyzji kierujesz się głównie logiką i tak zwaną sprawiedliwością, czy też wolisz bardziej subiektywny proces, biorący pod uwagę harmonię i system wartości osób zaangażowanych. Ostatni wymiar J P to osądzanie, z angielskiego judging, versus obserwowanie, od angielskiego perceiving. Pytania, na jakie ma odpowiedzieć, to czy idziesz przez życie w sposób uporządkowany i zaplanowany i na tej bazie podejmujesz decyzje, czy też preferujesz mieć dużo możliwości i decydować spontanicznie. W zależności od naszych wyborów, jak łatwo policzyć, mamy aż szesnaście kombinacji, które mają opisywać naszą osobowość. Mi na przykład wyszło, że jestem introwertykiem kierującym się intuicją, myśleniem i obserwowaniem. No dobrze, ale poza zaspokojeniem naszej ciekawości o sobie, w końcu jesteśmy swoim ulubionym tematem, oraz usatysfakcjonowaniem naszej potrzeby przynależności do jakiejś grupy, do czego jeszcze stosuje się M B T I? Narzędzie jest szczególnie popularne w doradztwie zawodowym i w planowaniu własnej kariery. Wiele firm kwestionariuszy M B T I używa też pomocniczo w procesach rekrutacyjnych, żeby zobaczyć na przykład, czy kandydat będzie pasował do kultury organizacji i charakterystyki danego zespołu.
Generalnie też osobowość pracowników bada się w celu wspierania i rozwijania ich mocnych stron, lepszego zarządzania zespołami, a także coachingu. Uważa się, że znajomość własnej osobowości to też fundament rozwoju osobistego. I tak w kwestii chociażby poszukiwania pracy, w artykule z Business Insidera, który już cytowałem, możemy się dowiedzieć na przykład, jaki zawód będzie najlepszy dla naszego z szesnastu typów osobowości. Jeśli kierują nami przede wszystkim ekstrawersja, poznanie, myślenie i osądzanie, to powinniśmy się najlepiej odnaleźć w profesjach takich jak prawnik, sędzia, agent ubezpieczeniowy, farmaceuta czy project manager. Jeżeli dla odmiany są to introwersja, intuicja, odczuwanie i obserwowanie, to jako wrażliwi idealiści najlepiej będziemy się czuli jako psychologowie, pisarze, trenerzy rozwoju, graficy czy fizjoterapeuci. Pod moim typem I N T P nie ma akurat psychologa, ale obok architekta i programisty jest wykładowca akademicki, więc może coś w tym jest. Czasami w popularnych artykułach o M B T I możemy znaleźć nawet takie perełki, że znaną osobą o naszym typie osobowości jest na przykład królowa Elżbieta druga, Anthony Hopkins czy Julia Roberts. Ciekawe, prawda? Tylko czy to rzeczywiście działa? Rozdział drugi. Kontrowersje wokół M B T I. Choć kwestionariusz M B T I jest bardzo popularny w biznesie, wśród studentów oraz w sektorze szeroko rozumianego rozwoju osobistego, to nigdy nie zdobył specjalnego uznania w środowisku naukowym. Dlaczego? Krytyka dotyczy głównie braku twardych naukowych dowodów, że ten model rzeczywiście opisuje to, co ma opisywać. Choć przeprowadzono sporo badań nad M B T I, to większość potwierdzających skuteczność tego narzędzia pochodzi od organizacji związanych z Myers-Briggs Foundation. Obawy wzbudza również niedostateczna rzetelność, czyli powtarzalność wyników testu, która nie spełnia ścisłych norm wypracowanych przez psychometrystów. Zdarza się, że wykonując test dwukrotnie w odstępie kilku tygodni, ta sama osoba uzyskuje odmienne wyniki. W metaanalizie z dwa tysiące siedemnastego roku wzięto pod lupę aż dwieście dwadzieścia jeden dużych badań nad M B T I, z czego tylko siedem spełniało psychometryczne standardy dotyczące rzetelności i trafności. Na bazie pozostałych dwustu czternastu nie można więc powiedzieć, że udowadniają one cokolwiek. Z tych siedmiu tylko trzy z powodu dużych różnic metodologicznych nadawały się do ujęcia w metaanalizie. Co z nich wynikało? Że tylko skale introwersja, ekstrawersja, poznanie, intuicja i osądzanie, obserwowanie mają poziom rzetelności na wymaganym poziomie.
Powtarzalność wyników w wymiarze myślenia i odczuwania była zaś już dość przeciętna i niewystarczająca. Dużym zarzutem wobec badań nad M B T I jest też, że zdecydowana większość z nich została przeprowadzona na studentach. Nie ma więc pewności, że kwestionariusz sprawdza się równie dobrze na innych grupach wiekowych. Jak każde narzędzie samoopisowe, M B T I obarczone jest też ryzykiem błędu wynikającym z tego, że nie wszystko o sobie wiemy. Często inaczej działamy w teorii, w naszej wyobraźni, a inaczej w prawdziwym życiu. Nasze odpowiedzi niejednokrotnie pokazują też, jacy chcielibyśmy być, jak chcemy siebie widzieć, a nie jacy w rzeczywistości jesteśmy. Ostatnią pułapką, która generalnie dotyczy większości testów osobowości, jest leżące u ich fundamentów błędne założenie, że cechy w populacji mają rozkład bimodalny, czyli że większość z nas jest bardzo mocno jakaś, na przykład introwertyczna albo ekstrawertyczna. Tymczasem miażdżąca większość naszych cech ma rozkład normalny. To znaczy, że u około siedemdziesięciu procent populacji każda cecha będzie na średnim poziomie. Czyli na przykład w większości nie jesteśmy ani introwertykami, ani tymi ekstrawertykami, tylko ambiwertykami z minimalną preferencją na którąś ze stron. Ludzi, których dana cecha naprawdę definiuje, jest tylko kilka procent. Dlaczego więc tak wielu ludzi po wypełnieniu kwestionariusza w stylu M B T I będzie mieć poczucie, że wynik opisuje ich doskonale? Rozdział trzeci. Efekt horoskopu. Słyszeliście kiedyś o eksperymencie Forera? W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku psycholog ten dał studentom do wypełnienia test osobowości, a następnie przedstawił im analizę ich osobowości, rzekomo bazującą na wynikach tego testu. Studenci mieli ocenić trafność tej analizy w skali od zera, czyli bardzo słaba trafność, do pięciu, znakomita. Średnia ocen wyniosła później cztery przecinek dwadzieścia sześć. Czyli dla większości studentów wynik analizy ich osobowości był trafiony znakomicie. Tymczasem, jak się później okazało, wszyscy oni dostali ten sam opis, który brzmiał tak. Masz potrzebę, by ludzie cię lubili i podziwiali, jednak jesteś osobą krytyczną wobec siebie. Masz pewne wady osobowości, ale potrafisz je kompensować tym, co jest w tobie dobre. Masz duże możliwości, które wciąż pozostają niewykorzystane. O ile na zewnątrz możesz wyglądać na osobę zdyscyplinowaną i opanowaną, wewnątrz często trapi cię niepewność i martwisz się o wiele spraw. Niekiedy masz poważne wątpliwości, czy twoja decyzja była dobra, albo czy twoje czyny były właściwe. Lubisz pewną ilość zmian i różnorodności, a kiedy osaczają cię ograniczenia, odczuwasz niezadowolenie.
Cenisz sobie własną niezależność myślenia i nie przyjmujesz cudzych twierdzeń bez przekonujących dowodów. Życie nauczyło cię, aby nie przesadzać ze szczerością, kiedy się przed kimś otwierasz. Czasem bywasz osobą otwartą na ludzi, przystępną i towarzyską, ale innym razem zamkniętą, ostrożną i zdystansowaną. Niektóre z Twoich marzeń wydają się być nierealistyczne. Nie wiem jak do Was, ale do mnie ten opis doskonale pasuje. Tymczasem składał się on z kilku wybranych przez Forera horoskopów. Jak odkryto, na efekt wiary w taką analizę czy też horoskop wpływ ma jeszcze kilka czynników. Analizy są oceniane jako szczególnie trafne, kiedy badany jest przekonany, że zostały one przygotowane specjalnie dla niego. Badany wierzy w autorytet analizującego. Analiza opisuje głównie pozytywne cechy. Czy wszystkich tych cech nie spełniają świetnie testy osobowości? Zobaczmy kilka losowych opisów typów osobowości z M B T I. Typ X. Pełni życia i lubiący zabawę ludzie. Cenią zdrowy rozsądek. Typ Y. Skromni i zdeterminowani. Lubią pomagać ludziom. Typ Z. Troskliwe, uważne i kreatywne osoby, które kierują się twardymi zasadami i etyką osobistą. Efekt horoskopowy w takich testach jest dodatkowo wzmacniany przez fakt, że większość z nas zwróci uwagę i zapamięta to, co się w opisach zgadza, ignorując rzeczy, które są mniej trafne. Łatwo też zgodzić się z analizą, która podkreśla przede wszystkim mocne strony i zalety. W końcu tak chcemy siebie na co dzień postrzegać. Wspominałem też, że testy osobowości jak M B T I są szczególnie popularne wśród ludzi młodych, studentów i osób na początku swojej kariery zawodowej. Myślę, że nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ młodość to czas szukania swojej tożsamości, budowania dopiero swojego poczucia wartości i kompetencji. To również okres pewnego zagubienia i trudnych wyborów, więc wszelkie wskazówki są tutaj bardzo pożądane. Czy więc narzędzia w stylu M B T I są zupełnie bezużyteczne? Rozdział czwarty. Jak stosować testy osobowości? Uważam, pomimo wszystkiego, co tutaj padło, że warto skorzystać raz na jakiś czas z testów w stylu M B T I, mając jednak do nich odpowiedni dystans. Przejście przez pytania z testu osobowości może być świetnym wstępem do rzeczywistego, głębokiego zastanowienia się nad sobą, nad swoimi preferencjami, ale także oczekiwaniami wobec samych siebie. Takie ćwiczenie może nam rzeczywiście pomóc usystematyzować naszą wiedzę na temat naszych mocnych i słabych stron. Dlatego też uważam, że same pytania mają niejednokrotnie większą wartość niż pełne truizmów wyniki. Myślę też, że test może być rzeczywiście wartościowym narzędziem do przepracowania na przykład ze swoimi pracownikami czy z zespołem. Trzeba być tylko w pełni świadomym wszystkich jego ograniczeń. Ale jestem też bardzo ciekaw Waszych przemyśleń i doświadczeń z testami osobowości, dlatego liczę na interesującą dyskusję w sekcji komentarzy.
Zachęcam też jeszcze raz do zapoznania się z ofertą partnera dzisiejszego materiału, firmy Surfshark. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka i przypominam, że na kod absurdalny macie osiemdziesiąt trzy procent zniżki i dodatkowe trzy miesiące darmowego użytkowania. Po więcej inspiracji zapraszam też tradycyjnie na mój Instagram, a jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy lub jeszcze tego nie robiliście, a chcielibyście tutaj wracać regularnie, to zostawcie koniecznie swoją subskrypcję. Ja się już żegnam. E, trzymajcie się i do zobaczenia.